Witajcie, moi drodzy widzowie. Tutaj Prosty Hutmen. Nagrywam ten film, żeby wam powiedzieć, że podjąłem decyzję o tym, że zaprzestaję nagrywania czegokolwiek i publikowania jakichkolwiek filmów na kanale Prosty Hutmen. Skąd taka decyzja? No, główne powody, moi drodzy, są trzy. Po pierwsze, rezultaty tak zwane mierzalne, czyli jak to się mówi w projektach, rezultaty twarde, które osiąga mój kanał, są znacznie, znacznie i jeszcze raz powtórzę, znacznie poniżej moich oczekiwań. Mam tu na myśli liczbę wyświetleń, liczbę subskrypcji, liczbę ocen, liczbę komentarzy. Te wszystkie rezultaty zupełnie mnie nie satysfakcjonują. Jakby to powiedzieli youtuberzy, e, używając języka youtuberów, nie motywują mnie do dalszego nagrywania filmów. Wprost przeciwnie. Kiedy zobaczę, jakie wyniki osiągnął film, nad którym siedziałem i jeździłem w różne miejsca, na przykład dwie lub trzy godziny, to ogarnia mnie jedynie zniechęcenie, frustracja i złość. I podsumowując ten przydługi wywód, wywód na temat rezultatów, e, mam dosyć tego, że najczęściej od widzów słyszę jęczenie i marudzenie, że to nieciekawe, tamto nieinteresujące, a lepiej nagraj to, a lepiej nagraj tamto. Moi drodzy widzowie, jeżeli nie podoba wam się to, co ja nagrywam, no to chyba najlepiej będzie, jak przestanę, tak? A wy możecie sobie albo sami coś nagrać i to później oglądać, albo iść na inny kanał. Jestem pewien, że na polskim YouTubie jest mnóstwo twórców, którzy są o wiele lepsi ode mnie. Drugi powód, dla którego zdecydowałem się zawiesić jakąkolwiek aktywność na tym kanale, jest to fakt, że YouTube jako firma bierze udział w budowaniu i promowaniu kłamliwej wersji rzeczywistości. Celem tego działania, wyobrażam sobie, że jest oszukanie ludzi i doprowadzenie do osiągnięcia sukcesu przez złych ludzi z globalnej elity. Fakt, że informacje są przez YouTube cenzurowane, że informacje, które są zgodne z kłamstwami, które głosi YouTube, są promowane, twórcy otrzymują pieniądze za ich publikacje prawdopodobnie. Dlaczego mówię, że prawdopodobnie? No ja wiem, co wiem i wiem, co mówię, jednak nie życzę sobie później z kimś się po, po sądach włóczyć, więc ustalmy, że mówię prawdopodobnie.
E, I godność osobista oraz poczucie przyzwoitości nakazuje mi nie brać udziału w tej szopce, która w efekcie również wywołuje u mnie zdenerwowanie, a nawet czasami wściekłość. Trzeci powód jest to powód, że tak powiem, z życia wzięty. Jak wiecie, ostatnio w zeszłym roku, w styczniu dwa tysiące dwudziestego, stan mojego zdrowia bardzo się pogorszył. Pociągnęło to za sobą konsekwencje w wielu dziedzinach życia. No i w wieku lat czterdziestu siedmiu muszę sobie życie poskładać na nowo. Jest to przykre i frustrujące i zajmuje sporo czasu. Należy też pamiętać o tym, że oprócz YouTube'a i kanału Prosty Hutmen, który nie przynosi mi żadnej satysfakcji, mam również kilka innych hobby i kilka innych rzeczy, którymi się zajmuję. Dlatego po prostu szkoda czasu na działalność, która nie przynosi spodziewanych efektów, a jedynie przynosi frustrację i złość. E, dziękuję tym wszystkim osobom, które przez te kilka lat oglądały moje filmy, pisały komentarze, e, pamiętały o tym, żeby ocenić, dać łapkę w górę lub w dół, pamiętały o tym, żeby zasubskrybować. Jestem Wam wdzięczny i z serca Wam dziękuję. Pozostałym osobom, które nie subskrybowały, nie oceniały, nie pisały komentarzy, a jedynie były i oglądały, nie dziękuję, bo nie mam za co. Nic od Was nie dostałem, więc za nic Wam nie mam, nie mam nic, za co mógłbym Wam dziękować. No i to w sumie, jeśli chodzi o powody, to tyle. Czy kiedyś jeszcze wrócę do YouTube'a? Z całą pewnością tak. Natomiast na zupełnie innych zasadach. Po pierwsze, najpierw znajdę temat, który będzie jakimś takim tematem przewodnim mojego kanału i tego tematu się będzie, będę trzymał. Będzie to coś, co mnie interesuje, coś, co jest moją pasją i wtedy nagrywanie przyniesie mi satysfakcję i produkcja filmów, nawet jeżeli e, rezultaty, o których wcześniej mówiłem, czyli subskrypcje, łapki i e, komentarze będą mizerne i wyświetlenia. Kiedy to będzie, nie wiem. Za jakiś czas. Najpierw muszę to przemyśleć, mam już kilka pomysłów, ale wymagają one dopracowania. No i przede wszystkim najpierw muszę poskładać swoje życie od nowa.
To tyle. Tyle chciałem wam powiedzieć. Pozdrawiam. Strzałka. Gdybyście jednak mimo wszystko koniecznie chcieli mnie oglądać, to zapraszam was na mój, na moje konto na C D A. Konto nazywa się Walka Trwa. Tam jest tam no, kilka filmów, natomiast uważam je za wartościowe, ponieważ są to filmy, które nie mogłyby się ukazać na YouTubie z uwagi na cenzurę YouTube'ową. Tak więc jeżeli chcecie, tam możecie mnie jeszcze zobaczyć. Ewentualnie jeżeli coś się zmieni, jeżeli pojawią się jakieś nowe kanały lub jakieś nowe formy działalności, to nie, nie omieszkam was powiadomić. Trzymajcie się, jakby to powiedział ktoś, zapomniałem kto. Dbajcie o siebie i innych. Strzałka.